Witam was w drugim odcinku. My tutaj sobie akurat znaleźliśmy sobie stół do enchantowania. Mamy zamiar zaraz iść drugi, ale to chyba będą jeszcze gorzej. Coś mi się tu...
Dobra, idziemy.
Już?
Bierz łóżka i ja biorę łóżko i idę.
Czekaj, jeszcze nie. E, nie możemy tu spać. O.
Tu. Nacisnąłem. O, o. Nie! Nie! Po co naciskałem na tę płytkę?
A.
Nie naciskaj na tą płytkę, bo będę ich, będzie ich spawnić.
O, szkieletor.
Nie naciskaj na tą płytkę, bo będzie spawnić. Ej, on nie chce pozwolić, żebym na płytkę. A mam mało H P K.
A ten się chowa.
Nie! Wiesz, co ja ci powiem, koleż.
Ale widzi, jak... Ale tutaj...
Wiesz, czy wiesz, gdzie ja jestem? Tepnij mnie.
Nie dam rady. I sam dedłem.
Uj, od nowa przechodzimy.
Gamę. Mody. Dragon X dwadzieścia siedem.
Aj, aj, aj.
Ajajaj. Boli cię coś, że będę przychodził to od nowa. Ej.
Gdzie to? Co się stanie?
Gamę. Mode.
Co się stanie, że od nowa ten parkour?
siedem, spacja jeden i...
O, o.
O, teraz jest...
Dużo zombiaków!
Ej, a teraz bym tutaj spadł, ale naprawdę jesteście chamscy.
Aj!
Hmm. A tutaj sobie tak przechodziliśmy. Eee,
Szybko! Kop, zanim mnie dednie!
co? O, tutaj.
Ten parkour.
Ej.
Yy, widzę cię! Ty! Ty, tak ty!
I wiesz co zrobię?
Rzucę ci kurczaka!
Zniszczę cię stół do enchant... Yy, zniszczę te rzeczy i już, gites.
Ty, tu na dole!
A ile tutaj jest rzeczy, ej.
Moje większe. Na dole, na dole!
Na dole, może.
No to... T P.
Nie musisz! Nie musisz. Uuu, jestem obok ciebie.
Dobra, no to...
Moje rzeczy. Zabrał mi.
Game mod...
Oddawaj mi rzeczy, oddawaj mi rzeczy.
E? Dragon i... Dragon...
Oddawaj mi rzeczy.
Ej, nie wal mnie! E, to jest twoje. Co?
Miałem ostrość dwa i ten.
No, to jest moja ostrość.
No, ale mam teraz.
Hmm, masz tu twoje... Ops, to chyba było moje. Nie, nie było moje, bo ja mam tutaj.
Mm-mm. Nie chcę zbrojek.
No co z tego, ale sobie weź.
Potem. Dobra, gotowy.
Dobra, weź sobie. E, a łuk nie chcesz swoich? Nie ma, chcesz tego?
No ja nie chcę tego.
A weź sobie to. No nie rzucaj mi tego.
Ja tego nie chcę. Dobra, chodź, ja.
Czekaj, jeszcze nie. A, chciałem, chciałem przygotować miecz i łuk. Ostrość.
Nie, nie, ty idziesz na dół, o to chodzi. Ty masz iść na dół, bez beki. Tam jest przejście takie.
Jestem.
Tam na dół. Sko- Musimy najpierw po skrzynkę.
Mam tam...
Nie chcę. Paweł, daj mi jakieś klocki, jak masz.
Gdzie jesteś?
Tu.
Nie widzę cię.
Tu. Tu. Masz jakieś?
Tu jesteś.
Masz jakieś klocki? A my potrzebujemy. Bo pożyczę od nich na chwilę wełnę. Na chwilę. Idę do skrzynki. O, diamenty. Dam ci je.
A teraz oddaj tą wełnę im. im.
No wiem. A tobie oddam te diamenty. I powiem papa, bo tam trzeba iść. Tak, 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 tu trzeba iść. Tam. Coś tam jest, ale nie mam pochodni.
Jak ty to?
Ty masz laga.
E, dobra, ja tam zaraz wracam na ten serwer.
Jest ciemno. Nie naciskam jednego guzika, bo będą się spawnić.
Hmm. Mój jest... O, tutaj.
Nie naciskaj tego guzika, bo będą się spawnić. Chociaż potworki. Uważaj, bo mogą się spawnić.
Miałeś rację.
Wiedziałem.
Zatłukę cię, nie naciskaj tego guzika.
Wiem, o co chodzi, muszę. Muszę jeszcze raz.
A tu jest lapis lazuli.
Wiem, o co chodzi, nie? Pum, pum i otwarte drzwi. Czekaj, o co tu chodzi?
E, pochodnia i spadła.
No tak, spadają, spadają. Czekaj, wyjdź, wyjdź. O co tu chodzi?
A weź rzuć na dół ją.
Masz. Hmm. Jo, tam trzeba może.
E, porzucam trochę, mam wszystkie pochodnie. O fuck, jeszcze lepiej tam utknęły pochodnie.
Ja nic nie robię.
No. A to też.
Cium, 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 cium. Prawie rozwaliłem. Ja, ja patrzę skrzynka. Okej? Ale jak chcę ci. Zbroja, o, y... Weź tu, tu, trzecią, bo tu jest zbroja że, o, ulepszona.
Hmm.
Uje, mam taką samą. I jeszcze coś twojego. Po co mi zbrojka?
Kamienne miecze. Ej, może odłożę się te drzwi.
Czekaj.
A ja tutaj położę łóżka, bo może jest noc. Kurczę, mogłem sobie wziąć zegarek, to bym wiedział, kiedy jest noc.
Nie, Leonek.
Ej.
To chodź.
Ej, a łóżka?
Nie.
No to, a ty swoje? A, dobra.
Ratuj!
No to właź tu. Szybko! Mariusz! Mam tu otwarte szeroko.
Może pajęczyny rozwalimy, bo będziemy się tylko spawnić. Zombie jak widzę tu.
A ty tutaj szkieleta jeszcze wpuszczasz, nie? Super.
Łuk dropnął. Miło. Ulepszony? Nie.
Ej, chodź.
Czekaj, lepiej tu pajęczyny rozwalić. Dobra, chodź. Ja patrzę o co kaman. Jedna drugą, jedną drugą. Nie. Tu nic nie ma, tu też nic nie ma. Prosto. Labirynt.
Ja pójdę drugą stronę.
Każdy mógłby to znaleźć.
Jak ja nienawidzę labiryntów.
Ja lubię, bo czasami skrzynki są.
Ach, już ślepa uliczka.
Ja lubię, bo czasami skrzynki.
Ja, tylko skrzynki są tu fajne.
O, siema, za tobą. Tam byłem.
No spoko. O siema, jestem za tobą.
Sorry,
Jo, sorki, ja muszę odebrać. Tak? Nie. Nie. E, bo teraz nagrywam Escape'a. Co? Właśnie drugi odcinek nagrywamy i wszyscy to będą słyszeć. Dobra, to nara.
Zombie jak cię bił. Jakiego, jakiego ten. Zombie jak cię bił, a ja go szybko bum.
Dobra, witam z powrotem. Eee.
Sorki za, sorki za kolegę.
O, tutaj dzwonił, ale moment wybrał, naprawdę.
Najlepszy.
Mistrzowski. O, skrzynka.
No?
Dwa diaksy.
Tam dalej trzeba iść. To był...
Jo!
Tak, to był spadek.
To jest tunel. I co najgorsze, ciemno i pajęczyny.
Tak.
Ech, nienawidzę ciemno.
Ja biorę. Tu spadnę. Wiem, o co chodzi.
Nie mamy czym oświetlić, to jest.
Bum! Nie, lampy.
Chodź.
Teraz się drzwi otworzyły.
Jo, widzę.
Czekaj, czekaj. Okej.
Wszyscy na literę A pierwsi.
Okay. Amorka. O, idę spać. Nie bierz te skrzynki. Idę spać, idę spać, idę spać.
O, skrzynka. <gasps> Jedzenie.
Hmm.
Jak chcę ci zostawiam?
Hmm.
Skrzynkę. Głodny?
Nie. Ale daj, przyda się jedzonko.
Idę sobie ulepszyć. Łuk na przykład.
O my Jesus, zgadnij!
Co?
No ale sobie chodź tu zobaczyć, to sobie zgadniesz.
A, wiem, o co chodzi. Come on.
Nie ma żadnej tutaj tabliczki, czy...
Chodź, ja wiem. E, musisz zombie brać na takie... Pokażę ci. Nie naciskaj guziku, bo będzie tylko ich przywołał. Jedzonko i diaksy, bierz diaksy, ja jedzonko.
A jak wrócimy?
Otworzy się później ten na sensie. No bierz te diaksy, szybko! Przecież mamy tam spawna.
O, trzy diaksy. Ja, yeah, mam dwadzieścia osiem diaksów.
Muszę zgadywać kod, żeby zombie wyszli. O, i dwa diaksy wypadły. Nie, do mnie, do mnie! No do mnie, prowadź!
No czy ty masz angielski zrobiony na jutro?
Mariusz, help me! Help me! Edra... Amorthras, help me!
Co?
Help me! Help me! Amorthras, ty się tam czymś zajmujesz? Czy co?
No dobra, jestem.
Znowu muszę go włączyć.
No, po co ich zabijałeś? Nie o to chodzi.
No nagle mnie atakują. O, atakują.
Tu. Zombiaczek. Zombiaczek. Kurczę.
Tutaj, tutaj. Ha, jeden jest. Ej.
Ciężkie.
Joj, to jak? Chodź tu, chodź tu.
Jednego już zatkałem. Nie, nie, nie udało.
Ja też. Ja jednego zatkałem.
O, dobrze, dobrze. To nie udało mi się. Bo ciężkie, nie? Raz, dwa.
Chodź tu, chodź tu. Ha, ja drugiego.
Zgadnąłem? Zgadnąłem kod? Nie. Tak. Ej, czemu ocelot? Ja jednego już zatykam.
Uważaj. Nie przechodź tędy. No i super.
No i co jest? No no.
Po prostu jak idą za tobą zombiaki, no to
Czyli trzy.
po prostu leć tak z nimi kółko i tutaj tak bądź.
I widzisz, już jeden jest.
Dobra, ja biorę to.
W kółko tak z nim leć, się baw.